Cześć, z tej strony Tymek i zapraszam Was do pięciu zalet i pięciu wad Motorola One Vision. Serdecznie zapraszam. Nie przedłużając, przejdźmy do pierwszej zalety. Pierwszą zaletą, jaką zauważyłem w Motorola One Vision, są ładne kolory na zdjęciach. Oczywiście Motorola słyną z tego, że kolory na tych zdjęciach są naprawdę ładne i dobrze odwzorowane, jednak od jakiegoś czasu Motorola w swoich urządzeniach wprowadza sztuczną inteligencję, która w niektórych urządzeniach działa dobrze, w niektórych już gorzej. Jednak na przykład w Motorola One Vision działa naprawdę dobrze i można być z niej zadowolonym. Zdjęcia nie wyglądają sztucznie po prostu. Są dobrze odwzorowane, poprawnie i ładnie prezentują się na przykład na ekranie telefonu czy komputera. Drugą zaletą, jaką zauważyłem w tej Motorola, są zdjęcia typu makro. Wiele Motorola może pochwalić się zdjęciami tego typu, bo Motorola jako jeden z nielicznych telefonów potrafi z bliska zrobić zdjęcie i udaje się to za prawie każdym razem i nie trzeba się bawić tym fokusem. Na całe szczęście Motorola dalej ciągnie to i Motorola One Vision potrafi zrobić ładne tego typu zdjęcia i nie można na to narzekać. Jak wiecie lub nie, to właśnie ta Motorola ma strasznie duży przedni aparat. Niewiele osobom może się to podobać. Jednak na całe szczęście ta przednia kamerka radzi sobie bardzo dobrze w tych średnich warunkach oświetleniowych i w dobrych warunkach oświetleniowych i nie można na to narzekać. Oczywiście są mankamenty, o których powiem w wadach, jednak muszę powiedzieć, że szczegółowość i jakość tych zdjęć z tej właśnie przedniej kamerki jest na bardzo wysokim poziomie, znaczy na bardzo wysokim, aż tak nie, no bo to jednak nie jest aż takie flagowe urządzenie. Jednak na tego typu telefon zdjęcia wychodzą naprawdę bardzo dobrze i można być z nich zadowolony i osoby lubiące robić sobie selfie na pewno docenią ten telefon. Jak możecie wiedzieć, to wiele urządzeń od Motorola nie posiada żadnego trybu nocnego, a tryb manualny nie umożliwia nam na długi czas naświetlania. Na całe szczęście przy Motorola One Vision mamy już ten dedykowany tryb nocny, który radzi sobie nawet całkiem nieźle. Nie jest to może tak jak w Samsungu czy Huawei'u, jednak ten tryb radzi sobie całkiem nieźle i można z niego korzystać przy już tych gorszych warunkach oświetleniowych i zdjęcia będą wychodzić naprawdę o wiele lepiej niż przy samym trybie automatycznym.
Ostatnią i najważniejszą zaletą w tej Motoroli jest brak poszarpanych krawędzi. E, wiele może osób się dziwić, dlaczego poszarpane, bo na przykład takie urządzenia jak Sony mają na przykład na zdjęciach mocne poszarpane krawędzie, a te, te tańsze telefony też mają tego typu poszarpania. I nie jest to może zbyt ładne i estetyczne. I na przykład wiele urządzeń też droższych e, ma tego typu efekt i powinien producent nad tym popracować. Na całe szczęście Motorola nie ma tego i można zaliczyć to jako ogromny plus, bo w tej cenie też są takie urządzenia, które mają na przykład te poszarpane krawędzie i estetyczne to nie jest, przez co zdjęcia mogą być odbierane negatywnie, a nie pozytywnie. Jedną z najważniejszych wad w tym urządzeniu jest autofokus podczas nagrywania. Na autofokus sam podczas zdjęć nie można narzekać, jednak podczas nagrywania no niestety nie jest zbyt dobrze, dlatego że w trakcie nagrania autofokus się gubi. Dlaczego się gubi? No tego nie jesteśmy niestety w stanie powiedzieć, bo to już jest wina oprogramowania i Motorola powinna na tym popracować. No tutaj można zauważyć, że ta ostrość jest cały czas gubiona i cały czas telefon stara się na czymś wyostrzyć, ale tak naprawdę nie ma na czym, bo jak na przykład idziemy, czy nagrywamy pejzaż, to przecież tam nie mamy w ogóle na czym się skupiać na ostrości, bo to nie jest dany obiekt, tylko to jest przestrzeń. Także y, Motorola powinna to poprawić w najbliższych aktualizacjach, no jeżeli nie, no to, to ta Motorola jest skreślona z listy urządzeń, które umożliwiają nam na nagrywanie ładnych filmów. Drugą wadą tego urządzenia są zdjęcia w gorszych warunkach oświetleniowych. To, co zauważyłem, niestety już może się powtarzać w niektórych urządzeniach właśnie tego typu, że przy gorszych oświetleniach zdjęcia mają odrobinę gorszą jakość czy szczegółowość. Na całe szczęście właśnie w tym urządzeniu mamy ten tryb nocny i warto z tego skorzystać, bo ten właśnie tryb automatyczny nawet przy tej sztucznej inteligencji no nie daje sobie rady i lepiej właśnie wtedy skorzystać z tego trybu nocnego. Trzecią wadą, jaką zauważyłem przy tej Motoroli, są zdjęcia z mocnym kontrastem. Zdarzają się właśnie przy takim mocnym słońcu, że automatyczny H D R i ta sztuczna inteligencja zbytnio sobie nie radzi, przez co ten kontrast jest o wiele większy i czasami trudno się go pozbyć. Trzeba mieć to na uwadze, bo na przykład wiele urządzeń takich jak H T C świetnie sobie z tym radzi, bo ten H D R jest naprawdę dobry i ta rozpiętość tonalna przez co jest o wiele lepsza. Przy Motoroli ten H D R działa naprawdę dobrze, jednak przy takim mocnym słońcu sobie zbytnio nie radzi i trzeba mieć to na uwadze.
A sztuczna inteligencja niestety nasyca te kolory, przez co ta czerń, czyli te cienie są odrobinę mocniejsze i na przykład nie wszystkim może się to spodobać. Tak jak przy zaletach mówiłem o przedniej kamerce, tak i w wadach muszę powiedzieć, ponieważ mimo iż jakość i szczegółowość jest naprawdę dobra, to jednak tutaj jest, jest tu taki efekt prześwietlenia tła. Telefon stara się nam rozjaśnić twarz, przez co te tło jest prześwietlone, nawet przy pochmurnej pogodzie czy przy słonecznej. Przy słonecznej oczywiście może się to zdarzyć, jednak przy pochmurnej nie powinno. Jednak tutaj to się zdarza, ponieważ właśnie ta Motorola stara się nam rozjaśnić tą twarz. Nie wiem dlaczego, bo nie wiem, nikt nie chce mieć po prostu jakiegoś cienia na twarzy, czy, czy o co chodzi. I jednak właśnie przez to te tło jest prześwietlone i niestety te zdjęcia nie zawsze wyglądają aż tak super. Motorola w to urządzenie włożyła optyczną stabilizację obrazu. Jednak podczas nagrywania obraz pływa przez to i musimy na przykład w rozdzielczości Full H D musimy włączyć tą cyfrową stabilizację obrazu, aby to jeszcze bardziej ustabilnić. Niestety ta optyczna stabilizacja obrazu nie działa w tym urządzeniu zbyt dobrze. Przy zdjęciach oczywiście jest o wiele lepiej, jednak podczas nagrywania Motorola powinna to jeszcze poprawić i w kolejnych na przykład edycjach Motorola One zrobić coś naprawdę super i mam nadzieję, że na przykład nagrywanie będzie już o wiele lepsze i przyjemniejsze dla oka i nie tylko. To już byłoby na tyle i bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam Was do kolejnego. Trzymajcie się i cześć.